W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda transport czołgu, zaproszę Was za darmo na rajd przeprawowy oraz pokażę Wam pewną historię utopionego Defendera. Miłego oglądania. Partnerem odcinka jest sklep kartusze.pl.
Ostatnio się trochę martwiliście o to Pajero, czy nie zostało ono zbyt bardzo skatowane na rajdzie BWOLF of the Road. To się zmyje. Jest problem, żeby wyjechać tak, żeby nie obrysować samochodu. O, tego jeszcze Arek nie widział niestety.
Najważniejsze, że szyba cała.
Aj, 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 kur, zapiał. Widzisz ten korzeń?
Ja chciałem hakiem uderzyć, a nie... Aha, bo nie uderzyłem hakiem.
<laughs> Jak widzicie, Pajero jest, żyje, ma się dobrze, natomiast my w tym roku planujemy pojawić się na całym sezonie rajdów BWOLF, ale spokojnie, nie będziemy tego auta męczyć cały sezon. Będziemy cały sezon robić filmy, tak żeby pokazać Wam klimat tego rajdu, bo spodobała nam się ta impreza. I słuchajcie, pewnie chcielibyście wystartować kiedyś w rajdzie za darmo, co? Ta wizja startu w rajdzie za darmo to jest coś, co przyciąga. Wraz z organizatorem tego rajdu, Arturem, wychodzimy Wam naprzeciw i przed każdą edycją tegoroczną rajdu BWOLF of the Road ja będę miał dla Was jeden voucher na start do rozdania wśród moich widzów. Jak otrzymać ten darmowy start? Musicie wejść na mój fanpage na Facebooku Patryk Piątek i tam przed każdą edycją będzie znajdował się post, w którym będziecie musieli napisać, jakim autem chcecie wystartować, opisać trochę o waszym doświadczeniu, o tym samochodzie, wrzucić fotkę auta i napisać przede wszystkim, dlaczego właśnie wy powinniście otrzymać ten voucher. Ja wybiorę takie, myślę, że najciekawsze po prostu załogi, załogi, które złapią mnie za serce, załogi, które będą chciały się pochwalić fajnym samochodem. Oczywiście ten wybór nie będzie w żaden sposób obiektywny. To będzie subiektywny mój wybór załóg, które będę chciał nagrać na tych rajdach. Natomiast będziecie mieli darmowy start na rajdzie i będziecie mieli filmową pamiątkę z tego rajdu. Myślę, że ta pamiątka filmowa to może być największa wartość dodana do tego. My bardzo się jaramy, że będziemy na wszystkich edycjach BWOLFa w tym roku, dlatego że to są fajne rajdy z taką fajną offroadową rywalizacją. To jest taki rajd, na którym nie ma miękkiej gry, gdzie wszyscy jadą na wynik. Naprawdę fajna impreza. Także słuchajcie, jeśli na najbliższej edycji, która odbędzie się na Torfiance w Łasku, chcecie wystartować swoim samochodem, to wchodzicie w tym momencie na mój fanpage na Facebooku Patryk Piątek i tam znajdujecie post z voucherem na rajd. Piszecie komentarz, wrzucając fotkę swojego auta, opisujecie wasze doświadczenie, samochód oraz dlaczego właśnie do was powinien powędrować ten voucher. Trzymam za was kciuki i do zobaczenia na rajdzie.
Pokażę Wam teraz, jak chwila zabawy w terenie może skończyć się tak naprawdę pełnym zniszczeniem samochodu, bo w tym przypadku Land Rover Defender po utopieniu tak naprawdę nie nadaje się już za bardzo do jeżdżenia. W tym samochodzie silnik zaciągnął wodę i w tym samochodzie praktycznie cała elektronika odmówiła posłuszeństwa, a Land Rover Defender niestety jest takim samochodem, w którym po utopieniu mamy zablokowaną skrzynię biegów, co za tym idzie, mamy zablokowane wszystkie cztery koła i wyciągnięcie samochodu z wklejki staje się naprawdę Mission Impossible.
I się zastanawiałem, czym przyjechać, ale jak on napisał, że mechanikiem, to przyjechałem sobie z
No właśnie. Dla mnie to jest już drugi przypadek utopionego Land Rovera w Polsce, który po utopieniu zablokował koła i nie dało się go bez użycia ciężarówki z dźwigiem wyjąć z rzeki.
Znaczy, generalnie problemem jest to, że system odblokowywania skrzyni na luz w Defenderze, do tego jest potrzebny prąd. I jeśli ktoś go rozładuje maksymalnie, a tu ten przypadek to było to właśnie to, nie miał po prostu w ogóle jakiejkolwiek komunikacji z samochodem, bo już generalnie woda się dostała wszędzie, więc nawet podłączenie prądu by nic nie dało. Wywaliło cały samochód, więc każda procedura odblokowania skrzyni nie wchodziła w grę. No chyba że mielibyśmy akwalungi, moglibyśmy zanurkować pod samochód i jest możliwość odblokowania skrzyni, ale by trzeba było zejść pod samochód. No jak wiadomo, samochód jest w wodzie. To nikt tego nie będzie robił, nie będzie nurkował pod samochód i nie będzie tego odblokowywać. No to generalnie musieliśmy go ściągnąć. Najpierw pojechał jeden samochód z Adventure 4x4, pojechał, próbował sobie się wydostać, potem napisałem, czy na pewno sobie dają radę, nie dają sobie rady, więc przyjechaliśmy jeszcze z jednym z kolegą z Toyotą, no i próbowaliśmy na trzy samochody, na trzy samochody dopiero daliśmy radę na wyciągnięcie go na brzeg, bo jeszcze niestety niefortunnie zszedł po skarpie pełnej kamieni do wody.
Wyciąganie auta, w którym są zablokowane cztery wszystkie koła, a on waży jakieś 2800, to nie jest łatwa sprawa w terenie.
No szczególnie, wiesz, jeszcze to nie był piasek, to nie był muł, po którym miałbyś jakiś poślizg, tylko wjechał po prostu na kamienie i to był jego największy pech, jaki mógł zrobić, bo trzeba było go wyciągać po wielkich kamieniach, przeciągnąć, żeby go wyciągnąć na samą górę, tak? Potem jeszcze podjechała ciężarówka, bo przeciągnęliśmy go kawałek jeszcze do lawety, tak?
No dobra, widziałem, że...
Bo nie dało rady go w ogóle, później go już nie dało go w ogóle ciągnąć.
Okej. Widziałem, że wzięliście też do akcji ciężarówkę Magirusa na dużych kołach, bo to 14R20 Michelin XL i
Tak. I dopiero ona dała radę tak naprawdę.
To ptak, to samolot, nie! To Magirus.
Ty, to ja go landkiem dalej wyciągnąłem.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, że na koniec i tak musiały dwa zabytki przyjechać.
Ale to jest ciekawe, bo ja patrzę na te nagrania i mimo, że Magirus waży pewnie jakieś 4-5 ton, ledwie, ledwie go ciągnął, że on taki opór stawiał.
Też ledwie, ledwie. Tak, jeszcze tam była jeszcze wyciągarka 20 tysięcy funtów. Mimo to też dawała ledwie radę, więc no to było. <laughs> Poza tym tak, przyjechał jeszcze wcześniej HDS, to też było ciekawe, bo wezwał kolegę z HDS-em, którego też musieliśmy wyciągać. <laughs>
No, rozumiem. Powiedz mi, czy Land Rover po takim utopieniu, jaki jest dalszy los tego samochodu? Czy ten silnik zaciągnął wodę? Czy da się ten samochód dalej naprawić? Jakie to są w ogóle realia?
Nie, znaczy nie znam losów, gdzie on trafił i tak dalej, ale generalnie dla mnie to jest całka generalnie ten samochód. On się już do niczego nie nadaje.
Szkoda całkowita.
Tak, dla mnie ten samochód się do niczego nie nadaje, a te ciągnięcia nawet samej wody powoduje takie naprężenia na tym samochodzie, że ten samochód się już do niczego nie będzie nadawał. A poza tym silnik i skrzynia, to myślę, że tak się zaciągnęły wody, że tam jest po prostu jeden wielki śmietnik.
A przy okazji ten samochód jest bardzo naszpikowany elektroniką i cała ta elektronika właśnie dostała po dupie przy utopieniu.
To jest... Tak. Dokładnie, to nie są samochody, wiesz, no, nowoczesne samochody nie są do topienia.
No.
No chyba że ktoś ma, wiesz, 12. samochód w rodzinie <laughs> i może zrobić z tego zmotę, no, za bańkę.
Czyli jaki z tego morał? Jeżeli chcesz się dobrze bawić w terenie, to mierz siły na zamiary i kup sobie zabawkę i że nowy Defender może jest cudownym SUV-em i ma super właściwości terenowe, ale jak wjedziesz nim, tak, ale jak wjedziesz nim hardkorowo tam, gdzie się wjeżdża prawdziwymi terenówkami, to można naprawdę stracić bardzo dużo pieniędzy.
Kup sobie zabawkę. Kup sobie zabawkę. <laughs> Tak, komfort. No to nie jest samochód do tego. Jeden błąd i jesteś do tyłu. To każda naprawa w Defenderze to są grube tysiące, więc musisz być świadomy tego, że mając Defendera, mega cudowny samochód <laughs> za tą kasę do jazdy na co dzień, jeśli chcesz tym wjechać w teren, to miej portfel na drugiego Defendera.
Ja nie będę się naśmiewał z właściciela tego samochodu, bo każdy był kiedyś nowicjuszem, każdy kiedyś coś zrobił głupiego, a poza tym najłatwiej się uczyć na swoich błędach, bo na cudzych jest ciężko, a jak się wjeżdża do wody, to zawsze się wychodzi z założenia, że będzie płytko.
Nie, tak, każdy nas to spierdolił. <laughs> Poza tym, wiesz, to nie jest wina właścicieli, to jest ogromny błąd, który ludzie robią, że wyśmiewają się z właścicieli. To nie jest wina, to jest wina sprzedawców. Niestety od Co najmniej roku, 2 lat jest taka moda cudowna, że nagle ci wszyscy sprzedawcy zaczęli się robić sprzedawcami fotowoltaiki. Tam nie ma już profesjonalistów, tam jest po prostu, zobacz, co się dzieje w sklepach nawet z akcesoriami. To są sprzedawcy fotowoltaiki. Na ilość, nie jakość. Z chińskiego produktu żałosnego tworzą do tego bajki, jakie to jest cudowny produkt, jak oni spędzają nad tym wiele godzin, to jest przemyślany produkt. Nie, to jest kuźwa Chińczyk i nie opowiadają prawdy. Po prostu jest bullshit, jest era bullshit marketingu i to jest najgorsze.
No.
I ci ludzie po prostu chcą komuś ufać.
No,
Tak samo ty i ja, jeśli się w czymś nie specjalizujemy i idziemy do kogoś, kupić coś od kogoś, to naprawdę to nie jest naiwność, tylko nasz brak czasu, że chcemy wierzyć w kogoś, że ten ktoś drugi ma po tej drugiej stronie wiedzę.
jak zaczynasz bawić się w off-road, to nie jeździ sam.
Zasada offroadu: nie jeździ sam.
Pojedź z kimś doświadczonym, z kimś, kto ci pokaże, co auto potrafi, żeby po prostu nie być stratnym kupę pieniędzy, stresu, nerwów, ryzyka, bo no, na szczęście tu nikomu nic się nie stało, na szczęście nie było tak głęboko, żeby ktoś w tym aucie utonął, natomiast
Tak. A w najgorszym przypadku życia. Tak. Tak. Ale są przypadki przecież, że ktoś pojechał sam w teren i wiesz, szczególnie na kładach, nie?
no, trzeba uważać w terenie, jednak nasze hobby to jest jednak motorsport, a w motorsporcie nigdy nie jest do końca bezpiecznie.
Jeden błąd.
Słowami podsumowania, jeśli nie masz zbyt wielkiego doświadczenia, to zacznij od jeżdżenia w teren z kimś bardziej doświadczonym, żeby po prostu nie popełniać takich błędów, żeby ktoś miał na ciebie oko, bo w tym przypadku tutaj jeden mały błąd kosztował naprawdę wiele, bo nowy Land Rover Defender uległ naprawdę srogiemu zniszczeniu. Także uważajcie na siebie w terenie, bo pamiętajmy o tym, że off-road to także motorsport, a w każdym motorsporcie jeden mały głupi błąd może nas kosztować naprawdę wiele. Uważajcie na siebie w terenie i tą historię potraktujmy po prostu jako nauczkę i przestrogę dla kolejnych nowicjuszy offroadu, żeby jednak nauczyli się na błędzie tego kolegi, bo jednak uczenie się na czyichś błędach jest znacznie tańsze niż na własnych.
Dzisiaj pokażę Wam nowy pojazd w kolekcji Garnizonu Górnośląskiego. Jest to, można powiedzieć, taka nowa duma Garnizonu Górnośląskiego, bo jest to Volvo FH. Volvo, które będzie służyło do przewożenia tych najcięższych ładunków na zloty pojazdów militarnych. W tym przypadku mamy załadowany zestaw z czołgiem T55.
Jest to naprawdę fajny koń, bo jest to Volvo, które ma ponad 600 koni mechanicznych, ma napęd na dwie tylne osie. Jest to taki prawdziwy ciężki skurczybyk do ciężkich zadań i ciężkich ładunków. Tutaj w ekipie wcześniej czołg zwykle ciągali za Tatrą 815. Także przeskok z takiej Tatry, która jest konstrukcją realnie z lat 70., na pojazd zdecydowanie współczesny, zdecydowanie bardziej komfortowy, ale przede wszystkim mocniejszy i bezpieczniejszy, jest naprawdę duży. Myślę, że ta dzisiejsza trasa zweryfikuje wszystkie te założenia, ale naprawdę pięknie wygląda ten zestaw. A więcej opowiem Wam o nim Marek Pilarek, który dzisiaj właśnie tym zestawem ma do przejechania jakieś 200 km na zlot. Zawsze ciągaliście czołg za Tatrą 815 i mieliście fajny, historyczny zestaw, bo był taki zgodny z epoką, koszerny. Skąd pomysł na zmianę na tak nowoczesnego konia?
No, można tak powiedzieć, że nowoczesny, bo jak na muzeum to nie jest bardzo nowoczesne, to jest 2008 rok. Natomiast skąd to się wzięło? Z tego, że coraz dalej jeździmy. Tatrą oczywiście dalej będziemy jeździć i oczywiście dalej kocham jeździć tą Tatrą, natomiast jeżeli mam do zrobienia 200 km, 300 lub na przykład w przyszłym roku pojadę do Bornego Sulinowa i mam do zrobienia 550 km, to ten zestaw da mi komfort, który nie jest w stanie mi dać Tatra, choćby ze względu na to, jak jest skonstruowana i z jakich lat pochodzi.
No dobra, co to jest za zestaw?
To jest Volvo FH16, czyli 16-litrowy, trzyosiowy, dwie pędne osie, 660 koni fabrycznie, plus parę koni więcej, które tam są gdzieś w programie zmienione, ale to sobie zostawimy dla siebie. Naczepa czteroosiowa Goldhofera, czyli mamy jeszcze parę ton, powiedzmy, luzu na zestawie do tego, żeby może w przyszłości jeszcze jakiś inny, większy, cięższy pojazd zabrać.
No dobra, jak się jeździ takim zestawem z czołgiem? Opowiedz, jakie są wrażenia z jazdy dla osób, które w ogóle nie mają takich doświadczeń.
Jest to na pewno, słuchajcie, oczywiście nie mówimy o zawodowym jeżdżeniu, tylko robimy to wszystko jako amatorzy. Jest to dosyć spory wysiłek, głównie, jakby to powiedzieć, umysłowy, nie dlatego, bo w Tatrze oczywiście troszkę siły potrzebujemy do różnych rzeczy, ale naprawdę jeżdżąc z czołgiem trzeba mieć oczy dookoła głowy, ponieważ nie wszyscy kierowcy mają na uwadze to, że kilkudziesięciotonowy zestaw się zbliża. Im się zawsze wydaje, że oni zdążą, no pytanie, czy ja zdążę. Czołg jest ciężki, niewygodny, szeroki, do tego dochodzą piloty. No tutaj ten zestaw, o którym wspomniałem, na dalekobieżnych, powiedzmy, trasach daje nam luksus, ponieważ jest klimatyzacja, automatyczna skrzynia biegów, a to daje luksus znowu w postaci, że mogę się skupiać na tym, co się dzieje wokół mnie, a nie to, jaki mam bieg dobrać do odpowiedniej wysokości górki i mocy, którą potrzebuję do tego, żeby rozpędzić ten zestaw.
Ile to wszystko łącznie waży, to co widzimy za nami?
W tej chwili 58 ton.
I czołgi zestaw razem.
Tak, więc jesteśmy już w zezwoleniu, oczywiście, które posiadamy, ponieważ na tego typu, jeżeli już przekraczamy długości, szerokości oraz wagę, tutaj w tym przypadku musimy wystąpić do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad o zgodę na to, żeby taki zestaw mógł się poruszać. Także niestety, jak widzicie, pasja też jest okupiona tym, że oprócz tego, że się jedziemy bawić i musimy dbać o czołgi, jego paliwo i inne części, to musimy też zadbać o to, żeby bezpiecznie się właśnie przemieszczać z miejsca A do B.
W ogóle jak wyglądało poszukiwanie takiej ciężarówki i dlaczego wybrałeś taki pojazd?
Przede wszystkim chyba nie tyle na markę, co powiedzmy na opinię innych kierowców. Szukając dzisiaj ciągnika siodłowego, wpisując w różnych wyszukiwarkach motoryzacyjnych, wpisując powiedzmy budżet, bo od tego się wszystko zaczyna, wyświetla się tam załóżmy kilkaset ogłoszeń. Potem jak dokładamy trzecią oś, tak jak jest w tym przypadku, no to tych ogłoszeń jest zdecydowanie mniej. Jak sobie wymyślamy jeszcze, żeby tylne osie były pędne i tak jak tutaj w tym przypadku z blokadami i zwolnicami, no to mamy jeszcze mniej ofert. Natomiast jak sobie już dołożymy klimatyzację, chociaż ta już jest w standardzie, ale automatyczną skrzynię biegów, no to tych ogłoszeń jest bardzo malutko. No ten był poszukiwany kilka miesięcy, udało się go znaleźć z dobrych rąk. W zasadzie miał dwóch właścicieli od nowości. Na początku firma z Katowic ciągała różne ciężkie rzeczy i zajmowała się tym transportem przy pomocy tego ciągnika. Potem trafił, woził przez kilka lat kruszarki, potem ostatnie 2 lata stał, bo w zasadzie tutaj wyszedł jakby z transportowania tych kruszarek poprzedni właściciel, no i tak trafił do nas. Ma niedużo przebiegu, bo 850 tysięcy, jak na takiego powiedzmy konia, to jeszcze wiele set tysięcy kilometrów z nim bez problemu, mam nadzieję oczywiście.
Ty jesteś kierowcą czołgu dzisiaj. Co ładowałeś dokładnie na podwozie?
Tak.
Co to jest za pojazd?
Na lawetę wjeżdżałem czołgiem T55. Jest to pojazd z lat 60., 70. 36 ton wagi, 38 litrów pojemności, silnik V12, 550 koni.
Powiedz mi, czy jak chcesz bawić się czołgiem na zlotach militarnych w Polsce, to więcej z zachodu jest z całą tą logistyką i transportem niż z samym czołgiem?
I tak, i nie, dlatego że jakby no ta logistyka jest bardzo ważna i dość czasochłonna, natomiast no czołg, jeżeli jest sprawny i tak dalej, wszystko działa, jest super, to wtedy jakby faktycznie to wtedy powiedzmy ta logistyka jest takim jakimś tam problemem. Natomiast no jest to czołg właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, tam z lat 60., więc jest wiekowy. No i trzeba na niego dmuchać, chuchać i tak dalej, sprawdzać temperatury, oleje i tak dalej, czyli codzienna taka obsługa przed jakimkolwiek wyruszeniem po to, żeby go po prostu nie popsuć, nie?
Widziałem, że sam wjazd na podwozie był bardzo precyzyjną operacją. Tak naprawdę na żyletki, a manewrujesz pojazdem, który waży prawie 40 ton. Co jest trudniejsze? Spakowanie czołgu czy prowadzenie całego tego zaprzęgu, żeby pojechać gabarytem po Polsce?
Ja myślę, że jednak prowadzenie tego gabarytu, nie? To jeszcze tym bardziej, że tak jak właśnie mamy nowy zestaw, więc dla Marka tutaj będzie No myślę, że nie lada wyzwanie tak naprawdę, tak? Co prawda mamy tutaj konia 660 koni, więc powinien sobie dać radę. Jest to na pewno mega przeskok w porównaniu z tym, co było, czyli z Tatrą 815 TP. Natomiast no zobaczymy, no mam nadzieję, że wszystko się uda, jest wszystko posprawdzane, hamulce, nie hamulce, dużo części jest powymienianych, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko.
To trzymam kciuki. No dobra, Marku, opowiadaj o swoim królestwie.
No tak, królestwo generalnie jest grubsza przygotowane. Mamy tutaj wielką przestronną kabinę. Mamy dwa łóżka, także zawsze z jakimś zmiennikiem lub z osobą towarzyszącą można się przespać. Mamy webasto, klimatyzację. Ojej, naprawdę mamy sporą kabinę. Mamy dosyć dobrze wyposażone te Volvo. Mamy multifunkcyjną kierownicę. Mamy zestaw wskaźników, chyba wszystkiego. Mamy praktycznie kontrolę, mimo tych lat, które on już ma. Mamy nawet informację o tym, jaki mamy nacisk na tylnej osi na ciągniku, także to już, słuchajcie, to już jest magiczna technologia, która dotarła do naszego muzeum. No legendarna, dla mnie to najbardziej urzekło, jak byłem pierwszy raz w tym ciągniku. Wszędzie jest podkreślane, jak na desce rozdzielczej, jak na drzwiach, jak na przeróżnych, choćby tutaj na dywanikach, te podkreślenia FH16. Tu już nie jesteśmy standardowym Volvo, które są to FH10, 11, 12, to jest FH16, to jest po prostu już półka, to jest grupa ciągników ciężkich już tak zwanych do właśnie ciężkich prac, do ciężkich gabarytów. Więc mówię, mam nadzieję, no zobaczcie, choćby sama skrzynia biegów, wrzucamy drive i tyle nas interesuje. Oczywiście mamy możliwość sterowania ręcznego, ale no zobaczymy dzisiaj, jak będzie ta trasa, która przed nami. Mamy 170 km do przejechania. Końcówka troszkę taka pagórkowata, także no zobaczymy. Tak naprawdę pierwszy raz ja tym latałem na pusto oczywiście żadnych problemów. Natomiast jak to poradzi z czołgiem? No myślę, że nie będzie żadnych problemów.
A czemu padła decyzja, żeby wybrać akurat konia, który ma dwie osie napędowe?
Wiesz co, głównie czasami jest tak, że jak jeździmy na przeróżne imprezy, to czasami przeróżne, nie zawsze jest to asfalt, musimy zaparkować czy wjechać tym zestawem na, a to trawnik czy coś takiego. No kierowcy, którzy jeżdżą, mam nadzieję podzielą zdanie, że jedna oś pędna przy trzech osiach to jest dosłownie moment, troszkę trawy, a już nie mówiąc wilgotna i stoimy tak naprawdę, bo mimo wagi ta jedna oś nie pomoże. Natomiast no dwie osie, mam nadzieję, będą pomocniejsze, że tak powiem, w tym, żeby po prostu można było wyjechać z niejednego trudnego miejsca. Nie?
Kurde, jakby przyjechaliśmy tylko na nagrania, a mamy poważny transport i Isuzu w obstawie ze mną za kierownicą.
Tak naprawdę nie wiesz, jakie paliwo tankujesz na stacji, bo każde paliwo się starzeje, a zanieczyszczenia niszczą wtryskiwacze. Tech 2000 to super rozwiązanie. Od 3 lat stosuję już diesel System Cleaner, czyli tą brązową puszkę. Wlewam ją do baku mojego Patrola oraz innych moich samochodów.
A jak ktoś z Was ma duży samochód, to są też duże bańki Teka. Oczywiście nie do tak dużego jak mój Patrol, ale na przykład do ciężarówki. Ja mam Magirusa, to to jest właśnie taka puszka, żeby zalać ją do baku dużej ciężarówki. Wtedy ona właśnie ma taką ilość przystosowaną do samochodów, w których zbiornik paliwa nie ma 80 litrów, tylko właśnie bardziej paręset.
To mój sprawdzony sposób na czyste, sprawne wtryski, a co za tym idzie, niższe koszty utrzymania auta. Silnik pracuje ciszej, poprawia się jego ekonomia, no i oczywiście mniej dymi. Mechanicy potwierdzają, że wtryski pracują dłużej, przez co nie trzeba ich wymieniać, co oszczędza tysiące złotych. Jak używać? To jest tym wszystkim najprostsze. Raz przed latem i raz przed zimą wlej całą puszeczkę do baku, zatankuj samochód do pełna i ruszaj w drogę.
Ja te produkty, czy to do diesla, czy do benzyny, stosuję naprawdę od kilku lat. Jeżeli ktoś z Was już korzystał z produktów marki Tech 2000, to napiszcie w komentarzu, jak sprawdziły się w Waszym samochodzie.